Poranne pytania Radia Olsztyn w sobotę. Kłania się Wojciech Jermakow. Dzień dobry Państwu. A naszym gościem jest przedstawiciel Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie, zastępca dyrektora do spraw gospodarki leśnej, pan Wojciech Matuszak. Dzień dobry.
Witam.
Jak nasz słuchacz wejdzie sobie na portal jakiejś branży drzewnej meblarskiej, to przeczyta, że tniecie za mało i zagrażacie branży. Jak wejdzie na portal miłośników przyrody, krajobrazu, no to tam jest alarm, że tniecie na potęgę i wyżynacie polskie lasy. To kogo ten nasz słuchacz ma słuchać w tym temacie?
No, najlepiej, żeby sam sobie jakieś zdanie wyrobił w oparciu o, o rzetelne informacje, które, które są dostępne, czy to zarówno na stronie Lasów Państwowych, czy na stronach poszczególnych nadleśnictw. Rzetelna informacja, myślę, że może, może słuchaczowi pomóc w ocenie tej. My tniemy tak, aby te zasoby przyrodnicze racjonalnie wykorzystywać.
To znaczy zostawić coś dla przyszłych pokoleń?
Zostawić coś dla przyszłych pokoleń, jednocześnie zapewnić drewno na potrzeby społeczeństwa.
W maju, gdy był pan u nas w porannych pytaniach, mówił pan o planach wyłączenia z wycinki obszarów. Wtedy jeszcze nieznana była konkretna kwota procentowa, ile to będzie w naszym, w naszej dyrekcji. Około dwadzieścia procent miało być. Ile się finalnie znalazło?
dwadzieścia procent dotyczy całych lasów państwowych. W naszej dyrekcji nie było obszarów wyłączonych tą styczniowym moratorium. Najbliżej nas to białostocka dyrekcja, czyli lasy Puszczy Boreckiej i Rominckiej. Natomiast w listopadzie dyrektor generalny po, po naradzie, ogólnopolskiej naradzie o lasach, gdzie ustalono kryteria tych wyłączeń, podał jak gdyby cyfry, które w całych lasach państwowych to jest około siedemnaście do osiemnastu procent. U nas też mniej więcej w tych, w tych granicach to się, to się mieści. I to jest, to jest konkretne powierzchnie w tej chwili. Ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy hektarów w naszej dyrekcji to są obszary całkowicie wyłączone z gospodarki leśnej i czterdzieści trzy tysiące dodatkowo to tam, gdzie istot, istotne modyfikacje w gospodarki, szczególnie jeśli chodzi o pozyskanie drewna ze względu na funkcje inne, które są ważniejsze, będą, będą prowadzone. No to
Inne funkcje, czyli na przykład ta funkcja społeczna, żeby to było miejsce na spacery, na odpoczynek?
tak, to jest funkcja społeczna, ale głównie też funkcja przyrodnicza, tak? Ale funkcja społeczna szczególnie istotna u nas jest, mimo że Olsztyn no, nie zaliczany jest przez społeczeństwo, powiedzmy Warszawie jako aglomeracja, to każda taka miejscowość i Olsztyn, otoczenie, te lasy taką funkcję spełniają i między innymi my też wyznaczamy takie te lasy o zwiększonych czy głównie funkcjach społecznych wokół tych aglomeracji. Tutaj Olsztyn to Nadleśnictwo Olsztyn, Nadleśnictwo Kudypy, ale w każdym nadleśnictwie, gdzie, gdzie plany urządzenia lasu są opracowywane, ten proces trwa.
Z szeroko rozumianym gronem inter, inter, zainteresowanych, czy to ekologów, czy przyrodników, czy pszczelarzy, no każdy, samorządy w, tych, w, tych, w, tych, w tym procesie mają, mają swój udział.
osiemnaście procent, tak? siedemnaście do osiemnastu procent to jest...
osiem procent to, to są te sztywne obszary. No oprócz tego na każdych, na większości, tak, obszarów, gdzie dokonujemy użytkowania rębnego, pozostawiamy do pięć do dziesięciu procent takie w formie biogrup, e, buforów, strefy, które zostają do naturalnego rozkładu. Także myślę, że jak to wszystko się liczy, to do dwudziestu procent prędzej czy później dojdziemy.
Ale w internecie znajdujemy takie mapki, na których mamy zaznaczone na czerwono rębnia, rębnia gniazdowa. No i mapki budzą emocje, bo ktoś otwiera, wyświetla mu się taki post na Facebooku, no i nagle widzi, że co? Las, do którego chodził od iluś tam lat na spacery, zniknie, tak?
No, on nie zniknie, tak, bo będzie, będzie tam prowadzone jakieś tam użytkowanie. Często jest tak, że trzeba czytać dokładną informację o tym, jaka tam rębnia jest projektowana. Niektóre rębnie są bardzo skomplikowane, z długim okresem na odnowienia, my to nazywamy okres odnowienia dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści lat. I to, że
To teraz przełóżmy może z, z leśniczego na, <laughs> na nasze. Rębnia zupełna, wjeżdża harwester i tnie wszystko, co stoi?
tak, tak, oprócz tam zostawia się powiedzmy pięć procent w formie kęp, tak, to jest ta rębnia zupełna, tradycyjna.
A rębnia gniazdowa?
Rębnia gniazdowa, najpierw te prace prowadzone są w zależności od, od drzewostanu na dwudziestu do czterdziestu procent, wycinane gniazda, sadzony gatunek z dłuższym okresem życia, czyli na przykład dąb. Po iluś tam latach, jak to jest już wprowadzone są dalsze cięcia.
Lasy Państwowe, tak czytamy na stronie głównej Lasów Państwowych, miały zadbać, by drewno z polskich lasów trafiało przede wszystkim na krajowy rynek. Sprawdzacie, czy firma, która kupuje od was na aukcji drewno, od razu zapakuje je na statek i wyśle do Chin kłody drewna?
No, ta, no takim, takiej możliwości jak gdyby no nie mamy, tak, kontrolować firmy, które od nas kupują, co z tym drewnem robią. Natomiast w, w zarządzeniu o sprzedaży drewna dyrektora generalnego znalazły się zapisy, które promują firmy, które prze, przerabiają drewno. Głębokość przerobu, czyli to, że u nas jest przerabiane na meble, na podłogi, na na deski, na tarcice, powoduje, że oferta takiego przedsiębiorcy jest lepiej oceniana, w związku z tym on jest bardziej konkurencyjny i to już widzimy, że w procedurach na, na, na bieżący rok te firmy kupiły jak gdyby więcej drewna, czyli to zainteresowanie firm, które, które są pośrednikami, zmalało.
A jesteście w stanie procentowo mniej więcej określić, ile drewna, które kupuje się u nas, zostaje, trafia do tartaków, do firm, a ile statek i eksport?
Trudno, trudno to powiedzieć, tym bardziej, że nasze porty też eksportują drewno pozyskane w innych państwach. Litw-, na Litwie, na Łotwie to, to przechodzi przez port, port W Gdańsku, w Gdyni.
Nasze porty.
Tak.
Lasy społeczne wokół aglomeracji, już pan o tym wspomniał. Czy takie lasy mamy też w zasobach Regionalnej Dyrekcji w Olsztynie?
Takie lasy są wyznaczane i tutaj już mówiłem o, to, o tych dwóch nadleśnictwach. Taki, taki, taki proces zaczął się już w dwudziestym drugim roku. Najpierw zarządzeniem dyrektora, w tej chwili to zostało do, wpisane jako obowiązek do, do dokumentów planistycznych, czyli przy planie urządzania lasu. Gdy zaczynamy takie procedury dla nadleśnictwa, zwoływana jest, tak, wszyscy chętni, tak zwana grupa lokalnej współpracy, czyli, czyli ludzie, którzy chcą uczestniczyć w tym procesie, do nadleśnictwa się zgłaszają. W każdym nadleśnictwie jest powołany człowiek, który te, taki społeczny konsultant, my to nazywamy, na stronie są telefony i ten proces,
Są chętni leśnicy, żeby pełnić tę funkcję, bo chyba niewdzięczna, bo to jest, rozumiem, ten ktoś, kto odbiera telefony od mieszkańców, którzy mówią, nie tnijcie mi tutaj, tak?
to znaczy wybieramy ludzi, którzy mają predyspozycję, no bo nie każdy ma predyspozycję, bo wiadomo, tutaj można spotkać się z różnymi postawami, tak, ale no znajdujemy takich ludzi, powiem, o.
Las społeczny to jest las, do którego mamy gwarancję, że zawsze tam sobie pójdziemy i nie spotkamy człowieka z piłą ani harwestera?
Myślę, że tak. Jedna rzecz. Wszystkie lasy, które są, są lasami społecznymi. W zasadzie nie ma ograniczeń do dostępu dla społeczeństwa. Poza wyjątkami określonymi dodatkowo, czyli ze względu na ochronę przyrody albo ze względu na bezpieczeństwo. Te lasy społeczne też muszą być przygotowane do tego, żeby społeczeństwo można było, mogło było z nich korzystać, bo no, gdybyśmy tam na przykład przez dwadzieścia lat nic nie robili, to te lasy staną się niebezpieczne dla ludzi. No, drzewa zamierają, to jest, są naturalne procesy, które, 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 które muszą w lesie zachodzić i niekiedy po prostu trzeba te lasy przygotować. Także to nie jest tak, że tam nie, nie będzie piły, w cudzysłowie, natomiast no, jeśli chodzi o pozyskanie drewna, to, to jest tam na ostatnim miejscu, jeśli chodzi o funkcję tych lasów.
Za kilka dni w Nadleśnictwie Olsztyn, w Nadleśnictwie Kudypy spotkania informacyjne dla mieszkańców, organizacji społecznych, proekologicznych. To takie spotkanie, na którym można pójść i powiedzieć, tnijcie mniej albo nie tnijcie tutaj.
Przede wszystkim te spotk- na tym spotkaniu można się dowiedzieć e, rzetelnych informacji o gospodarce, które nadleśnictwo prowadzi. Tak? Można tam e, również zgłaszać swoje pomysły, jakieś postulaty. E, te spotkania są bardzo ciekawe, bo te postulaty społeczeństwa są różne w zależności od tego, kto je zgłasza. Często są bardzo sprzeczne. Inne postulaty będzie zgłaszał przyrodnik, inne ktoś, ktoś kto, kto marzy, żeby jeździć po, po lesie rowerem czy kładem, tak? A, a, a zupełnie inny, który chce tylko tam w spokoju i odpoczywać przy śpiewie ptaków.
Wycinanie lasów to jest kwestia gospodarcza, polityczna i stała się światopoglądową też, jak pan jako fachowiec na to popatrzy.
No myślę może, że tak, bo, bo, bo przypominam sobie przed, sprzed dwóch lat takie, takie wpisy, tak, tak, nawet w prasie czy tym, że leśnicy, jak gdyby nasze lasy to są fabryki desek w cudzysłowie. Taki był. No, dzisiaj te fabryki desek stały się starolasami, cennymi przyrodniczymi, przyrodniczo lasami. My zawsze mówiliśmy, że to, ta gospodarka, którą prowadzimy, mimo że to sadzimy, to, to spełnia również inne funkcje, tak? I staramy się, aby te funkcje były w miarę zrównoważone. W tej chwili jak gdyby te funkcje są, zostały rozdzielone. Cenne przyrodniczo, ta funkcja przyrodnicza jest najważniejsza, ważne społecznie, funkcja społeczna, no i, i drzewostany gospodarcze, które mają, mają jak gdyby zapewnić surowiec dla społeczeństwa.
I pieniądze Lasom Państwowym.
I pieniądze lasom społecznym, ale nie tylko lasom, bo, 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 bo trzeba jasno powiedzieć, że złotówka, którą lasy wezmą za drewno, to jest dziesięć piętnaście złotych dla przemysłu, dla gospodarki narodowej, jeżeli to drewno zostanie przerobione.
To jeszcze na koniec krótko o istotach żywych, które biegają po lasach. Wilki. Bać się ich czy nie bać, bo mamy różne sprzeczne informacje też w zależności od tego, jaki portal sobie otworzymy. Chodzenie do lasu w naszym regionie jest bezpieczne?
Myślę, że jest bezpieczne. Dla, dla ludzi jest bezpieczne, natomiast uważałbym na nasze czworonogi, które z nami chodzą, bo tutaj, jeżeli szczególnie jeżeli nie respektujemy zakazu puszczania ich luzem, może się to dla nich źle skończyć. Wilki w tej chwili, stwierdzenia wilków są we wszystkich nadleśnictwach naszej dyrekcji, już nie tylko ten zalesiony pas centralny od Puszczy na Piwocko-Ramuckiej e, poczynając, ale także takie nadleśnictwa małoleśne jak Dwukoły czy Bartoszyce, po prostu wszędzie wilki są. E, Wilk w naturze występuje, w zasadzie nie atakuje człowieka, póki go nie sprowokujemy pewnie, nie, nie, ale, ale jeśli chodzi o nasze czworonogi, to bym tutaj radził uważać.
Radził i ostrzegał zastępca dyrektora do spraw gospodarki leśnej Wojciech Matuszak z Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.